Siemanko, ja jestem Przemek 1015, 5 minut przerwy było i kolejny odcinek z gier multiplayer ze mną dzisiaj jest.
Mr. Mati 999.
Znowu, bo to było 5 minut temu, kiedy wrzuciliśmy...
Sejwowa.
Nie wrzuciliśmy, bo jeszcze się wrzuca.
Sejwowa.
Odcinek 7.
Sejwowa.
A to jest odcinek 8 i zagramy sobie w Level Editor 3.
Teraz jest ósmy. Dobrze, nie ma.
Tak.
Sześć.
Nie grałem w tą grę, a tak sobie ten zobaczyłem na gry.pl no taką jedną grę, no to kliknąłem, no i sobie zagramy. Po prostu.
Jej, pomiń.
Dobra.
Jolo.
Okej, start.
Jolo.
Cicho.
Dobra.
O!
Piąta.
Chyba grałem. Dobra, ale zacznijmy sobie od pierwszego. Dim, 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 dim.
Patrzę sobie. No fajnie.
Jaj. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Po co? Może ja będę budował, dobra?
Jestem pro. Dobra, no to buduj.
Mogę budować? Next. Jej! Okej. Okay. To może tak.
Zostaw. A po co mi schody?
Nie wiem, <laughs> ale...
Jezus, no i straciłeś blok, no co to robisz?
A, tu tylko jeden jest, no.
No przecież.
Dobra, to idziesz.
No.
No ale żeby cię nie zabiło!
Przecież to mogę przeskoczyć.
Dobra. Ale mam jeszcze jeden!
Jezu. A!
<laughs> No dobra.
Matko Boska. Nie zostawię tutaj tego boksu.
Nie, dobra.
Cześć.
Nie będę.
Czy...
<laughs> No właśnie i dlatego...
Ale... Ale na łeb mi spadło!
<laughs> To może lepiej wykorzystam to do tego, nie? Tutaj.
O, tu postaw.
Jep. Okej, mam jeszcze jeden.
No to czekaj, ten już sobie przeskoczę.
<laughs>
Ale... No nie skoczyło mi, no! To już się Ciszej.
No spoko.
No, weź mi go zakryj, dobra. Dobra, skaczę. Hop.
<laughs> Śmiesz się.
Dobra, zakryj mi go.
Dobra. Dojdź.
Dziękuję.
Tu ci go zakryć?
Nie, przecież on już chyba... Albo i tak? Dobra, czekaj, czekaj aż wleci.
Dobra. Jedziemy. Dobra.
Dzięki. Dobra.
Tutaj będą jeszcze trzy bloki. Także... O, czekaj, tu trzeba...
Nie.
Tu ci zakryję, bo ten pewnie ci chciał wylecieć.
Dobra. Hops.
O, widzisz? Leciał do ciebie. O, mamy jeszcze trzy bloki.
Dobra, mamy kolejne 3 bloki! Nie, nie.
Nie, to dobra, idziesz. Boję się.
Nie, bo teraz podskoczę i... No wiedziałem, no wiedziałem, no Jezu.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz. Weź mi ustaw ich. Znaczy ten, zakryj. Tu i tu tego.
A, on jest nie na jednym bloku. Dobra, czekaj. A to niech tu podleci i teraz. Tu gdzie piszę. Dobra, no i z drugiej strony. Nie tu, z drugiej strony.
Nie.
O, dzięki. <clears throat> Dobra.
Dobra, to ja może ci go już nakryję tutaj.
No to dawaj. Dobra.
Dobra, nie mam już bloków. Weź mi tam bloki 3.
Hops i dajesz tutaj postaw.
Gdzie?
No tu.
Tu?
Nie, tu, żebym przeszedł.
A, dobra.
Spoko, dzięki.
Okay. Jej, wygraliśmy to. Okej, więc dalej. O Jezu!
Matko! Na serio?
W poprzednim odcinku znowu tak było. Tylko tracimy czas. Jezu.
<clears throat> No szybciej wiadomość. Dobra, za chwilę wrócimy. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Dobra.
Przeszliśmy, tak? No to dobra, następny. Daję ci myszkę.
Ta cytrynka.
Cytrynkę.
To ci tu położę. Shift to dead.
A! Ej, to nie fair.
Ej.
No teraz!
Ej, to znika!
No to...
Ja nie wiedziałem.
Jest! Połóż kolejny.
Przeskoczyłeś. Dobra. To znika. Dobra. To było proste.
Daj mi może... O, muzyczka!
O, teraz <laughs> muzyka, no fajnie. Jumper!
O, weź mi go. O. Jej!
Okej. Teraz będzie tutaj, teraz ci go położę.
Ops, dobra. No.
No wejdź na to. Sorry.
No.
<laughs>
Połóż. Jestem hardcorem.
Gdzie jest? O, mój też bym ci tu. Jestem hardcorem.
Dobra. To misją.
Lecisz. Dobra, daj to. I teraz gdzie to mam położyć? No tutaj i tutaj. Dobra, idziesz.
Dim, di, dim, dim, dip, dim, dip, dim, dim.
Ej, tu miażdży, lol, fajne.
Dim, dim, dip, dim, dim. Czekaj, damy głośniej.
Okej. Widzę chyba uszy pękną, okej.
Nawet tego nie będą słyszeć. Dobra. To jedziemy dalej. Następny poziom. Oddaj ci myszkę.
Okej, to idziemy dalej, nie?
Trampolina.
Czyli tutaj ci postawię.
Nie, no postaw tam.
Czy tu?
Postaw tam. No, na przykład.
Yeah.
Ale super jump, no dajesz.
To se trafiłem.
Trafiłeś się, nie wiem. Trochę wolno chodzi. Pomogę ci. Aaaa!
Wielka myszka atakuje.
<laughs> Yeah.
O co chodzi z tym obrotem? Dobra, no.
Co to robi?
No nie wiem.
Wiesz co, chyba to był zły pomysł.
Usuń to.
Jak?
Usuń. No, kliknij. A, od początku.
Nie wiedziałem, co robi, ale okej.
Dobra.
Czy przypadkiem nikt nie dzwoni?
To mama. Dobra, no tutaj połóż. No. Nie! A, matko, wpadłem.
<laughs> Głowę sobie przeciąłeś na głowę. Okej.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Wielka myszka atakuje.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, połóż mi tu trzy. What? Nie, no to takiego czegoś nie było, dobra. To trzeba pojedynczo.
No, zauważyłem też. Skaczesz.
No interwencja!
<laughs> Nie będę. Interweniujemy na wszystko. Daj.
Czekajcie, za chwilę wrócimy.
Okej.
Dobra, jesteśmy z powrotem. No dajesz jednego, jednego.
No jednego przecież, nie?
Dobra, dajesz drugi. I trzeci. Okej, jest.
Yeah.
Dobra.
Przyszliśmy. Idziemy następnie dalej. O Boże.
Postaw mi tu. No, postaw.
Czasowy blok.
O, klucz!
Klucz. Yes!
No. Dobra, dajesz następny. I następny. Dobra.
Sorry.
<clears throat> O, mogę to przesunąć.
Wielka myszka atakuje. Pomogę ci.
No, no.
Skaszenie.
A.
No nie, zaraz wracamy.
Dobra, jesteśmy, reklama minęła. Dobra. I następny poziom.
No. To jest... Co to? Robi?
To tam to otwiera. Nie, to zostaw. To sobie przesunę.
Dobra, czyli to może położyć gdzie?
Tu. No dobra. Czekaj, tylko to się już przesuwa. Stop, stop. Chodź tu. Wracaj tu. Rozkazuję ci.
To tutaj ci trzeba położyć, tak?
Ale no, a!
<laughs>
Nie! Nie! Nie!
Zaś dankę.
O nie, o nie, o nie, dobra.
Skoczysz.
O! Jest, dobra.
Jej.
O nie, nie, nie.
Dobra.
Teraz skoczyłem. No, połóż. Połóż. Yeah. Dobra.
Nie mam tego już.
Albo ja tu miałem puszkę postawić. Aha. Ale to ja nie czaję.
<laughs>
Albo dobra, ja restart, restart.
No spoko.
Tu mam puszkę postawić.
Tak. A ja ci może tu położę.
O. Nie, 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 bo nie doskoczę.
Tu!
No właśnie, tylko czekaj, bo mi zaś pojedzie.
<laughs> Nie będzie trzeba czekać.
Dajesz.
Dobra.
No.
Tu będzie trzeba następne położyć.
No to czekaj chwilę.
Tu położymy?
Tak, czekaj, czekaj chwilę.
Dobra. Czekam, czekam.
Nie!
No, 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 no.
Myślałem, że tu blok leży.
Co?
Restart.
Aha, no. Pomarańczka z oczami. No dobra.
Dobra, jedziemy, jedziemy szybko, skrzynka tutaj, hops.
A to dlaczego to
No pewnie jakiś blok.
Teleportujący się.
Dobra. Jedziemy.
Będzie tam. Dobra, czekaj. Dawaj, szybko! Dobra.
Dobra, jedziemy. Bo jakby nie zdążył, to nie ma powrotu, bo to nie jest dwustronne. Dobra. No i połóż mi.
Okej, co to robi?
Ej, to jest z kolcami. A to po co mi to? Przecież się zabije.
Nie, to jest czasowe.
O! Nie! Aha, to jest takie czasowe, dobra. Okej. Ale ja tam nie Na serio musiałeś to tutaj postawić, ja tam nie doskoczę.
<laughs>
Musiałeś o jeden blok bliżej. Dobra.
Sorry. Tak, pierwszy.
Dajesz.
Mogę cię zatrzymać? Kurczę, nie mogę. <laughs> No, zatrzymam nad igłami.
No mógł być, gdybyś postawił blok. A nie, nie możesz, bo w powietrzu nie możesz.
Mogę.
Tak? O, to byś mnie mógł zatrzymać. Nie, nie zebrałem końca, dobra.
A nie, nie jeden, spokojnie.
No.
Będzie więcej. Będzie ich trzy.
Dobra, no i postaw mi tu. Tak, dobrze.
Tu.
Tu, tak, tu.
Czekaj. Igły. W ogóle my nie patrzymy na czas.
Nie! Ja patrzę, ty może nie.
Ja nie patrzę.
Ale jakie mam tam?
Chyba o blok niżej mogłem postawić.
A no może. Dobra, jeszcze raz. Albo nie, wiem.
No bo...
Ja wiem, gdzie postawić, ja wiem. Dobra.
Dobra.
A.
No to już postawię.
Nie, nie, bo zaś poleci.
No będzie tak poleci i tak poleci.
No ale będę musiał czekać, no.
No tak.
Dajesz.
Dobra. Jedziesz! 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 <laughs> Jedziesz.
Nie, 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 nie jadę.
Jedziesz tak, jechał tak, tak, tak.
Nie, ja idę.
Uuu, tak. Wejdziesz to. Skoczysz tu i wejdziesz tu, dobra.
No. Dobra.
Jeee, wyszłem.
Ja wiem, gdzie dasz ten blok.
Dobra. To powiedz.
Czekaj, daj. Tu. Tutaj.
No jak chcesz.
Dobra.
Jeżeli tak chcesz, no to...
A, nie skoczyłem. Jest!
Jej, zaraz.
Dobra, no.
Ja!
Następny poziom. Dobra.
No nie, zaraz wracamy.
Dobra, jestem z powrotem. Następny poziom. Dobra, dobra, dobra. Au?
Co się stało?
Nie wiem.
Dobra. Co to? A, do góry.
No.
To weź to.
O! Jej, sekretne przejście. Dobra, ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Weź tą wajchę. Wajchę, wajcha, wajcha. Jolo! <laughs>
Matko!
Skąd to spadło w ogóle?
<laughs> Stąd. No postaw to. No postaw.
Sorry.
No postaw.
Przypadkiem nie wiem. A nie, to będzie tak w dół.
O, dobra, kończy się czas. Dobra, szybko. Dobra, nie przejdziemy. Dobra, no to
No to cześć.
my się z wami żegnamy. To był 8. odcinek już z gry Level Editor 3 na gry.pl. Ja się żegnam, nara. Nara. No, pa.